Witam Was, moi kochani. Hello. Dzisiaj przyszłam, postanowiłam dzisiaj nagrać dla Was film kolejny o mojej pracowni, ze względu na to, że znowu będą zmiany w niej. W tej chwili przywieziono mi nowy sekretarzyk, taki no dość pakowna rzecz. O, tutaj ma, tutaj się wyciąga takie fajne podkładki. O. Jest brudny, bo on był używany. To nie jest nowy mebel. I o to chodzi, ja lubię takie rzeczy. Tutaj jest popisane, oczywiście to wszystko się umyje, wyczyści. Planuję go przemalować na biało. E, tutaj brakuje jeszcze dwóch, a, dwóch szuflad tutaj. Mąż ich zapomniał, ale co się dziwić, dużo ma na głowie. Te szufladki mi się strasznie podobają, takie malutkie szufladki są. Jest ich tutaj dużo. Te w środku jeszcze są. Tutaj mamy dw-, trzy duże szuflady jeszcze, bardzo pakowne. Jest bardzo wąziutki, znaczy płaski jest, to jest czterdzieści centymetrów yy, szerokości, że tak? Głębokości, o, czterdzieści centymetrów głębokości, osiemdziesiąt centymetrów szerokości, a jest naprawdę niesamowicie pakowny. I niestety będę musiała się pożegnać z moim przecudownym sekretarzykiem, prezentem na trzydzieste urodziny. Ode mnie dla mnie. E, sekretarzyk powędruje do pokoju gościnnego. E, pokój gościnny, biblioteczka, jak zwał, tak zwał. Tam będzie właśnie ten sekretarzyk się znajdzie. E, ten sekretarzyk nie jest zbyt pakowny i generalnie, o, tutaj zrobiłam właśnie porządek zrobiłam. <laughs> Tak jak mówiłam, że tutaj jest jedyna w poprzednim filmiku o pracowni, mówiłam, że tu jest jedyna szu-, szuflada tak naprawdę, gdzie jest porządek w tym sekretarzyku. Nadal jest tam porządek, ale tutaj również mamy porządek. Wykorzystałam koszyki, które robiłam niedawno na kanale, jest instrukcja, jak zrobić takie koszyki. Wykorzystałam je właśnie do e, zrobienia porządku w szufladzie. W szufladzie. W szufladzie, w szufladzie. Tak, e, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, tutaj pojawiła się druga szafa.
Jest jeszcze... Jeszcze raz muszę ją pomalować, bo ona była czarna wcześniej. A nie chciałam już małża prosić, żeby mi ją szlifował, bo to strasznie brudzi i w ogóle jest niepotrzebne. Przemaluję ją jeszcze raz i będzie ok. Tutaj jest stoliczek. On wcześniej stał w tym miejscu, gdzie stoi w tej chwili ten sekretarzyk. Mam tutaj koszyczek, który dzisiaj skończyłam. Stoi już na sekretarzyku. Tak, no to chyba było wszystko. Tylko to się zmieni w pracowni. Aha, jeszcze nowe obrazki się pojawiły na ściance. O, i moje piękne słoneczko w tej chwili, jak zachodzi słońce, to tu jest piękne światło. Uwielbiam siadać tutaj i patrzeć na to światło. O. Tutaj mamy obrazek od mojego synka na dzień mamy. Tutaj, ojej, piękna kiecunia z gorsecikiem od Asi. Dziękuję, Asiu. O. I bałagan. Tradycyjnie. O, jeden z wazonów. Też jest film na kanale, jak zrobić taki wazonik, wazoniko doniczkę. I to wszystko. Nic więcej się nie zmieni, tylko ten sekretarzyk zostanie przeniesiony, a zastąpi go ten sekretarzyk, który przemaluję na biało. To chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie na dole. Chętnie odpowiem. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!